Witajcie w Szpilkach na dachu. Dzisiaj zajmiemy się wyborem najwłaściwszego systemu orynnowania, ponieważ jest on mega ważny, nie tylko ze względu na estetykę czy wygląd, ale również ze względu na funkcjonalność dachu każdego domu. Przyjechaliśmy dzisiaj do Gdańska, a dokładnie do Gdańska Kowale, gdzie trwają prace remontowe związane z wymianą systemu orynnowania. Ważne pytanie, które nasuwa się samo jako pierwsze, to jak głęboka powinna być rynna? Otóż, biorąc pod uwagę zmiany klimatyczne, jakie ostatnio obserwujemy w naszym kraju, to albo jest susza i nie pada w ogóle i wypatrujemy z utęsknieniem kropli deszczu z nieba, albo zaczyna lać. I w związku z tym uważam, że ważnym wymiarem i parametrem, na który powinniśmy zwrócić uwagę, to głębokość rynny. Moi drodzy, wyobraźmy sobie, że zaczyna się ulewa, która leje się na pokrycie dachowe naszego domu. Wiadomo, że w rzeczywistości to jest tak, że deszcz spada na, wie-, na dużo większą powierzchnię i nie pada on punktowo, ale zobaczcie, to co jest mega istotne, to to, że ta rynna o głębokim profilu zbierze całą wodę, nie przelewa się i nasza elewacja zostaje nietknięta. Eksperyment uważam za udany. Właściciel tej inwestycji wybrał system orynnowania Zenit firmy balexmetal. A ja drążyłam dalej i wypytywałam dekarza Janka, dlaczego i co jest takiego szczególnego, że właśnie na ten system się zdecydował. Janku, jesteś wykonawcą wymiany systemu orynnowania na tej inwestycji. Widziałeś mój eksperyment z wodą, tak, z laniem, tak, z konewki i powiedziałam, że głębokość rynny jest mega istotna.
Widziałem, widziałem.
Dodasz coś do tego jeszcze?
Tak, jest istotna, gdyż zbiera znacznie większą ilość wody opadowej, a na tym nam zależy, żeby ta woda nie ciekła nam po ścianach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także ten, ta głębokość rynny jest jak najbardziej prawidłowa.
Słuszna, słuszna.
Tak jest.
Głęboka rynna, głęboki profil rynny jest słusznym wyborem. Wiemy, że rynna to jest tylko jeden z elementów systemu orynnowania, ale jest ich też więcej. Co jeszcze jest istotnego, ważnego?
Połączenie tych wszystkich elementów w jedną całość, żeby nam tworzyły jedną całość, żeby orynnowanie nie było szczelne, żeby nam gdzieś nie, prze, nie przeciekało na złączach rynny z rynną.
Okej. Mhm.
I do tego służy nam tego typu z, złączka.
Mhm. Mhm.
Producent zaleca łączenie, łączenie na styk. My z kolei łączymy rynnę na, na tak zwany zakład, zgodnie ze spływem wody i dodatkowo zakładamy złączkę. Gwarantuje nam to dodatkową szczelność. Ten system orynnowania posiada uniwersalne denka, nie musimy, nie musimy zwracać uwagi, ile potrzebujemy prawych, ile lewych, co nam w garść wpadnie, zawsze będzie, zawsze będzie nam, nam pasowało.
O. Uniwersalne.
Dawniej były rynny ocynkowane, które dosyć szybko korodowały. Na tą potrzebę wymyślono rynny plastikowe, które też mają dosyć krótką ży- żywotność.
Mhm.
Wróciły rynny stalowe, ocynkowane, malowane i które naprawdę gwarantują nam z trzydzieści lat e, użytkowania.
Szmat czasu. Jeszcze mnie korci, bo słyszałam, że bardzo wytrzymałe są haki.
E, haki są wytrzymałe. E, warunkiem jest ich zagęszczenie, czyli nie przekraczamy sześćdziesięciu centymetrów.
Mhm.
I taka osoba jak ja w wolnym zawisie, <laughs> że tak ujmę, niespokojnie wytrzymuje.
Naprawdę?
No,
E, aż mnie korci, żeby, wiesz, poprosić cię, żebyś zaraz tam się gdzieś uwiesił, żebym zobaczyła to na własne oczy.
z racji wysokości, a nie mając zabezpiecza medycznego, to innym razem.
Janek, tak ci dobrze z oczu patrzy, że przez wiarę przyjmuję, że tak jest. Dziękuję ci, Janek, bardzo.
Bardzo proszę. Montaż rynny już na e, o, okapie. Rynhaki są w tej chwili montowane w rozstawie, tak jak wspomniałem, mniej więcej jak sześćdziesiąt centymetrów. Łączenie rynny z rynną jest w podobny sposób. Tak tu w tej chwili pokazuję łączenie rynny z narożnikiem zewnętrznym. Mamy taką dodatkową wkładkę, która nam stabilizuje brzeg, którą zapinamy, składamy to razem, zamykamy to złączką. Trochę niewygodnie mi w tej chwili, ale sobie poradzimy z tym. O, zapinamy, język dociągnięty i już mamy połączone dwa elementy. I teraz, żeby woda odpływała nam do rury spustowej, mamy łącznik rynny z rurą, którą wpinamy, wpinamy do środka, zamykamy, dwa listki, dociągamy. Tu oczywiście wcześniej jest wycięty otwór i woda nam schodzi już w dół. Jeśli chodzi o denko, to tak jak wspomniałem wcześniej, denka uniwersalne, które zamykają nam rynnę, żeby woda nam spływała do Rury spustowej.
Jak się sami przekonaliście, potrzeba kilku ważnych informacji, żeby dokonać najlepszego wyboru właściwego systemu orynnowania. Mam nadzieję, że nam się to udało, że jesteście usatysfakcjonowani i zapraszam Was już dzisiaj do obejrzenia kolejnego odcinka w Szpilkach na dachu. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i proszę Was o to, o to, byśmy nawiązali relację, abyście w komentarzach pisali, co sądzicie. Może macie jeszcze dodatkowe pytania, na które nie odpowiedziałam. Bardzo mi na tym zależy. Będę na każde z nich odpowiadać. Dziękuję i do zobaczenia.